Życia, takiego twardszego życia, nie? Radzi sobie bardziej. Jest może mniej taka płaczliwa, nauczyła się walczyć.
Jak pan mówi?
Ja trenuję pół roku ogólnie. No i jakoś tak właśnie chciałam się sprawdzić, czy dam radę właśnie w konkurencji na Mistrzostwach Polski.
A dlaczego taki sport? Bo no, uważa się, że sztuki walki nie są zbyt kobiece. Dlaczego? No jednak przełamuje stereotyp pewien.
Interesuje mnie, interesuje mnie to i po prostu myśl, no, podoba mi się.
A to, że zdecydowałaś się na zawody, bo wiele dziewczyn e, trenuje, ale nigdy nie bierze udziału w zawodach. Bo jak widać, no tutaj jest mniej dziewczyn stanowczo.
Chciałam się sprawdzić po prostu, czy dam radę i zdobyć coś, pokazać, że potrafię.
Po prostu to jest dla osób, które uważają, chcą zaprzestać ze stereotypami i uważają, że są dobre, wierzą w siebie.
Miałem walczyć, ale nie walczę, bo złapałem kontuzję mięśnia piersiowego. No i muszę sędziować, zostało mi tylko sędziowanie. No Jezus, wywołują mnie, ale no nie będę startował, bo mówię, jest kontuzja.
Macie linkę, linkę Gold Team. Sędziowanie to tak naprawdę nie jest łatwa sprawa, jeżeli stoimy sobie z boku i patrzymy na pracę sędziego. Czasami może się wydawać, że, że zrobił tu błąd, czy, czy tu możemy mieć do niego pretensje w różnych sytuacjach, a tak naprawdę to wszystko zależy od punktu widzenia sędziego i, i tak jest o tyle dobrze w brazylijskim jiu-jitsu, że wszystko jest tak usystematyzowane, że wiemy, za co dawać punkty, tak? No ale mimo wszystko, z, jednej, z jednego miejsca może wyglądać to w ten sposób, z drugiego inaczej. No a wszyscy jesteśmy ludźmi, możemy też się mylić.
Jak oceniasz, jak oceniasz poziom zawodników?
Poziom zawodników Polska generalnie jako, jako kraj ma bardzo, bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o Europę w brazylijskim jiu-jitsu, tak? Jest to są, są pierwsze zawody organizowane przez Pawła Jóźwiaka. Myślę, że jeżeli chodzi o taki debiut, to jest naprawdę przyzwoity.
Barbara Sobieraj, Fronce Gold Team Opalenica.
Joanna Adamczak, Frontside Gold Team Opalenica.
Roman Szymański, Paweł Jóźwiak, Gold Team. Powietrzcie się.
Cieszymy się bardzo, że miałyśmy okazję się zmierzyć z innymi dziewczynami, powalczyć,
Poznaliś, poznałyśmy nowych ludzi.
przygotować się do kolejnych zawodów przy okazji.
Widzę, że medale są, to czyli jakieś sukcesy, tak?
Tak, są. Tak.
Sukcesy są. W swojej kategorii złoty medal, w seniorach wystartowałem i srebrny medal.
E, To jest wasze hobby, czy jednak jakiś sposób na życie? Wiążecie z tym swoje życie dalsze, karierę jakąś chcecie zrobić?
Znaczy na pewno fajny sposób na spędzenie wolnego czasu. Ja sobie nie wyobrażam obecnie dnia spędzonego bez treningu.
Znaczy, ja myślę, że to jest jakaś przyszłość i że to też yy, głupoty wybija z głowy, nie? Jednak na treningu gdzie się spocić i wszystko, także jakieś tam złe rzeczy się zanikają, nie?
sto przecinek pięć minut. A do następnej Kresowiak Łukasz i Paweł Michalak.
To, to, to jest bitwa. M M A Poznań znów w klatce na wojnę.
Klaudia Krzyżewska.
Kimla Dominika.
I Zaburce.
Adamczak Joanna. E, Opalenica Frącek Gold Team.
Szczecin Linkę Gold Team.
My ten sam.
Żary Fight Gold Team.
Jak było na zawodach na Mistrzostwach Polski?
Fajnie było, no ciężko też, ale było udane zawody.
Finał był ciężki?
Naprawdę bardzo ciężki, dobra zawodniczka tutaj jest.
No ja też trafiłam na dobrą zawodniczkę, było mi ciężko, przegrałam, ale pozbierałam się jakoś.
Co wam się podoba w brazylijskim jiu-jitsu?
Um, ta rywalizacja i to, jakie są techniki, jak możemy się ruszać i że możemy pokazać, że to nie jest tylko sport dla chłopaków.
Czyli nie jest to sport dla chłopaków?
Tylko dla chłopaków.
no, Właśnie. Zachęcamy więcej dziewczyn, aby brały, brały udział właśnie w, tym, w tego typu zawodach i żeby spróbowały naprawdę fajny sport.
Jedziemy. Bitwa. Wygrają ten, kto to wytrwa. Zawiązane rękawice, a przed walką modlitwa, gonitwa. Ten, kto dziś będzie w lepszej formie, to M M A.
Pierwsze koty za płoty, Jakub. Cieszę się, że wystartowałeś, że zrobiłeś walkę. No wynik jak wynik, nie udało się wygrać, no ale nie, nie można spodziewać się sukcesu bez pracy, bez doświadczenia, co?
Jasne. Dziękuję Ci, Paweł, <laughs> za, za, za treningi, za wszystko.
Ciężej jest na treningu niż niż na zawodach, wiadomo, na zawodach jest ciężej chyba, nie?
E, ciężej jest na treningu, u Ciebie na pewno, ale w zawodach dochodzi stres, nie znam swojego przeciwnika, przekombinować. Myślę, że to, są, to jest mój pierwszy występ. Następnym razem pokażę się z lepszej strony.
Kibicował pan Jakubowi?
Oczywiście, po to tu jesteśmy.
No to...
Nieważne, nie liczy się wynik, ważne jest zacięcie do walki.
Czyli kolację dostanie?
Wiadomo.
Ale może śniadania zabrakło, bo mówi, że sił nie miał.
Nie, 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 siły jak najbardziej w porządku, wczoraj sprawdzone wszystko, okej.
Przygotowanie na ostrą sieczkę z miasta, które czasem jest niebezpieczne. Pod krew mata, unik, atak. Dzisiaj styl dowolny, więc wjeżdża Krav Maga i walczysz.
Świeżo po walce. Dawid i z Gold Teamu i kolega?
Z Linkę Gold Teamu.
Czyli braterska walka. Jak, jak po walce?
No dobrze.
Może nas się przedstawisz?
Beniamin Skraskowski ze Szczecina.
Dawid Stachowiak z Poznania.
Jak chłopaki? Jeden wygrał, drugi przegrał. No i tak jak w sporcie jest. Było dobrze?
Dobrze było, ale ciężko trochę.
No właśnie widziałem, że tam pracowałeś mocno nad przeciwnikiem, także słabym przeciwnikiem nie jesteś, jesteś mocarzem. No dzisiaj nie udało się wygrać, ale to tak jak w sporcie, prawda? Następnym razem pewnie.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa.
To jest, był stres?
Nie, nie było w ogóle.
W ogóle się nie denerwujecie?
Trochę na początku, ale później już było lepiej.
Czyli co, za młodzi jesteście na stres?
Nie ma co się przejmować.
Czyli zabawa i walka, tak?
Tak, to jest zabawa.
A ty? Yy, dzisiaj walczył twój tata, prawda? I z, z tego co pamiętam, a miał ciężką walkę w finale i zajął drugie miejsce, ty masz pierwsze, także idziesz śladami ojca, czy ojciec idzie twoimi śladami? Jak to jest?
Chyba ja śladami ojca.
Masz super ojca, a to on jakby cię przyprowadził na trening, czy to był twój pomysł, żeby trafić do M M A Poznań, do Gold Teamu, zaprzyjaźnić się z brazylijskim jiu-jitsu?
Znaczy ja tak bardziej tatę wkręciłem w to.
Czy to przez ciebie, tak? Tata ma czterdzieści sześć lat i generalnie dostaje w skórę regularnie na zawodach, tak?
Różnica, że jest barbarzyńca i ninja. Trening czyni mistrza, on czyni tytuł, ale to może każdy z trybun. Wszyscy mogą być wojownikami, uderzać siłą, ale nie każdy ma w sobie ten honor, tą dumę i tą miłość. I to się rzuca już na pierwszy widok. Kiedy wchodzisz na matę, podnosisz gardę, a cień sam na tą matę klęka, tylko trzymając katanę. Dopiero wtedy stajesz się samurajem, kiedy widzisz swój cień w sobie ducha. Wiesz, kto idzie? To słuchaj. To my, wezwani na śmierć, do bitwy, gdzie, gdzie staniemy tylko my i nasz cień. Cień samuraj, samuraj się nie poddaje. My, wezwani na śmierć, do bitwy, gdzie, gdzie staniemy tylko my i nasz cień. Cień samuraj, samuraj się nie poddaje. To miejsce dla największych bestii. Wchodzą bestie i samo się robi przejście. Krok, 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 ziemia
Słuchajcie, przedstawiam M M A Poznań, Gold Team. A chłopacy, pomachajcie, witamy wszystkich. Jak Bartek, jest stres, drugie zawody? W tym...
Jest, jest, stresik jest, pewnie dopiero po walce sobie przypomnę, co tam się całkowicie robiło, nie?
Opowiedzcie troszeczkę o emocjach.
No emocje no, no trzymają, no przede wszystkim trzeba panować nad, nad nogami, bo jest, jest teraz tak, że przed walką się strasznie uginają. No ale...
Trener waszej grupy Leszek.
Chłopacy trochę przesadzają, nie są zestresowani, są bardzo dobrze przygotowani.
No ale ranga mistrzostw Polski, no zasługuje na stres, prawda?
Tak, <laughs> tak, zasługuje, zasługuje.
Ale mamy bardzo silną grupę, kilkadziesiąt osób.
Tak, grupa się cały czas zwiększa, rozwija, idziemy do przodu.
Sławek, ja pamiętam, że pojechałeś kiedyś na zawody i tak to przeciwnik grzmotnął, sfaulował, a że tam musiałeś odchorować, ale dzisiaj znowu walczysz, jak to jest? Nie poddajesz się tak łatwo?
Tamto to były pierwsze zawody, jeszcze nie było żadnego doświadczenia. A teraz mało, że jest już ponadroczne doświadczenie, poza tym sukcesy kolegów tutaj dosyć motywują, więc myślę, że dzisiaj będzie świetnie.
Bo właśnie po tą motywację chyba przyjechaliśmy, prawda?
Oczywiście.
No tak, życie bez, bez walki, bez jakichś emocji, bez porażek i zwycięstw byłoby takie bez, jak, jak zupa bez przypraw.